Siema wszystkim. Dzisiaj zajmiemy się tym samochodzikiem. Wyciągnięcie, wyciągnięciem silnika. Już częściowo został rozebrany, ale nie nagrywałem. No, w zasadzie szczerze nie wiem, jak się za to zabrać. Podobno to jest szybka robota, ale już samochód od dobrych, od dobrego roku tutaj chyba stoi. Tu mamy porozpinane już przewody. No, wszystko tak jest, powiem wam, że boję się to skręcać. Rozkręcić to jeszcze można, ale skręcić to z powrotem to będzie czarna magia. Mówisz, że turbo?
Przewodów kurwa idzie.
Że to odczepimy. Gdzie jest ten śrubokręcik?
Ja kurwa nie lubię takich.
O. Dobra. No i co? Tu czepimy.
Tam gdzieś jeszcze ten przewód idzie.
Tu jeszcze jakiś kabel jest. A, tu, tu już idzie do silnika, tak?
Do sondy, sonda lambda jedno.
Do, do tej. To idzie do, do komputera. Czyli, czyli to trzeba... A, to trzeba odczepić jeszcze.
I to, bo to sonda jest.
A. Czyli można powiedzieć, że już mamy odczepione.
To, to, to jest gaz, tak?
Tak, no. Dobra. To zostaje tutaj. To jest do kompa. Dobra. I, a, tu jest ten bagnet jebany. Kurde. Olej ma.
To na razie tu, to na razie tam. Mhm.
No weszła? Ale rzeczywiście. A ona syru na dół, kurde. A tu odkręcone.
Weź se na dychę.
Na dyszkę.
No.
Spokojnie.
Sobie spokojnie z godzinę.
Jeszcze mam dwie baterie. Ładnie to widać, jak ja tam kręcę. Przedstawiam kolejny etap. Tutaj jest skrzynia, półośki. O, w tym miejscu udało się odkręcić śrubkę, nie było łatwo. Musiałem użyć czegoś takiego. Tutaj było prościej. Udało się dojść dużą grzechotką. Tu mamy rozrusznik też już rozkręcony. On został rozkręcony wcześniej, żeby sprawdzić, czy w ogóle może rozrusznik trzyma ten silnik, bo on w ogóle stoi dęba. I tak, tu mamy rozkręcone, tam, tutaj i na górze również. Został tylko, to widać, tu jest turbinka. Też będzie ciężko z tą turbinką, bo tak się złożyło, że nie mam płaskich kluczy. <laughs> No tu mamy cały przelotowy wydech. Nie wiem, czy będę musiał go zrzucać, czy nie. Pewnie tak, znając życie. Dobra, no to działamy dalej.
Co?
O Jezu!
Uuu, panie.
To Łukasz zapeszył.
Trzeba tam jakiego psikacza. Co poleci? O ta. No zobacz.
Ja, ja stąd widziałem, że masz.
Jak one tam wpadły? Co?
O ty kurde.
Babcia miała przyjechać, by cię wzięła na spacer, a tak to to nic. To spacer masz do garażu. To tak się zastanawiam, czy to nie będzie przeszkadzać ta chłodnica.
I no, wyciągnie się wentylatory.
Uważaj, bo zaraz będzie płyn cieknął. Dzień dobry.
Już pociąg?
I wszystko do
Łap to!
Co mam ci łapać?
No nie wiem, wiaderko jakieś. Hopie! Daj mu to. E, dużo nie było. Bo mu zamoczysz kanał.
Chcesz?
O, kto to mówi, kurde.
Uj. <laughs> Podobne ma.
Masz. Zuza ma jeszcze trzy kureczki.
Ale o co ci chodzi, Maciek? Tu jakieś masz aluzje do mnie, czy tam żaluzje?
Jakiś korek może do tego, czy coś.
Tu tyle trocin jest, że to wsiąknie.
Ja wiem, tutaj. Tutaj tak trzeba postawić.
Nie?
Gdzie to jest łukanie? Ten łukanie?
Kurwa, ciepły idzie.
Siłą. Dobra, dawaj, kurde, młota. Kurwa. Dupa będzie nie robota.
Będzie co z tego?
Jak się weźmiemy my, to będzie.
Tak.
Na razie to tam widzisz tą panią.
Mm.
Jest pomagier? Jest. Nadzoruje.
Pani, pani inspektor. Co to tak pierdziało? Było nieszczelne.
Nie. No, wszystko było szczelne. O kurde, no wyciągnę grzechotkę, jest ciężej. No, jakaś taka osłonka była. W ogóle zobacz, jaka to. Nagrałeś to? Że to jest od tego? Pokaż to to. Żebym miał tutaj, o. To było tak tutaj, o.
<laughs> To było tak.
To było tutaj. Dobra. Dobra, odeszło.
Rzucam to tutaj. Tutaj, tutaj rzucam. O, tu rzucam. Dobra, trzeba tu trochę porządku zrobić, żeby nie pogubić tych narzędzi specjalistycznych.
Wiesz, że jeszcze będzie trzeba odkręcić pompę wspomagania. Spuścić.
No to się odkręci, no. To trzeba będzie.
Się odkręci, tylko nie wiem, czy...
No nie, Zuza?
Trze- trzeba będzie spuścić płyn pewnie.
Odkręcimy. Dlaczego?
Bo tu jest pompa, a tu idą przewody.
O kurde. A no idą tam gdzieś te przewody.
Co? Spać się chce?
Dobra, to co? Ja mówię, że będzie lekko.
Trzeba godzinę siedzieć.
No, to trzeba chyba...
Nie wypaliłam.
Nie wiem, czy ona...
O, i teraz powinno pójść ładnie.
No. O, aha. Za dupa.
No jak dupa, no patrz. Naciskasz, daj, trzymaj to.
A później wziąć inaczej w inną
Trzymasz?
No.
stronę też nie szło. Też nie szło. No, bo, bo pamiętam, że
Tu naciskasz i pociągasz.
I co, i wyszło?
I nie wyszło.
No, ale to też nie na silniku.
Kurde.
Ale mam
No mówię przecież, że to jest jakieś...
O. Kurde, słaby dostęp jest. Że ta rura leci.
No.
Kurde. Jak było na końcu, to w ogóle od...
Weź ją do góry może, co?
No, ja cię nauczyłam.
To nie będzie tak le lecieć.
A powiem ci, że jak, jak znajdzie, to sobie weźmie, jak nie ma, to nie ma.
Tak drogo kosztuje, no.
Nic, świecisz sobie czy mi? O ty kurde.
Jak ty pracujesz?
A ja teraz mam urlop do niedzieli.
Czy to tak?
Bo jeszcze mam coś tam jeden
No właśnie nie wiem. Oj.
O, padła.
zrobiłem i teraz drugi.
Szajse. O.
Ono teraz będzie gasnąć. No może właśnie, może tu trzeba wsadzić.
Tamta z tamtej strony jakoś ładnie wyszła.
O Jezu, już mi się nie chce.
Dobra, poczekaj. Trzymaj te. Patrzymy na nią.
Sam poszedł, bo u nas na przykład można wziąć dofinansowany na
O, to może to tak.
Nie.
swojego urzędu pracy.
Aha.
I już, i pociągnij.
To
Tak.
A no. Tak, w drugą stronę.
Jezu.
teraz chłopaka musi zrobić. Jedno z drugim chować.
Spokojnie.
No fajnie będzie urok teraz parę lat.
No.
Zdecydowali, to już koniec, no.
Zobaczcie. Jakieś przewody idą.
Druga mama.
Jakie przewody?
Ej.
A
To jest od tego wspomagania.
Która dopiero zacznie wychodzić.
O tak.
No, no, no.
No też tak może.
No, no właśnie, to jest ten ból. No, tak.
Kurwa.
Idę Antka będę oglądać, co Franek zrobił, Jezus Maria. No. No,
Zmiana baterii była.
No.
Tu mamy już luźne. To zielone to co to jest? To jest gaz, nie?
Tak, tak. Ale to idzie z, cały z silnikiem wychodzi. Czy coś ci przeszkadza?
Nie no, a to tutaj trzeba. Eee, przeszkadza mi, żeby do pompy tutaj. A nie, dobra. To idzie nad, dobra. Tu jest ten przewód od pompy. Tutaj jakieś kable trzeba jeszcze poodpinać.
Podpinamy wszystko.
Tak, tylko wiesz, tu przeszkadza, bo idzie ten przewód od, y, od pompy.
A. No dobrze, do, nie krzycz na mnie.
A, dobrze. No, okay. Ja tylko ci wytłumaczę. Tu, tu. <laughs> O! Trzeci ząb już rośnie. Masz u góry coś?
No już.
Wychodzą.
Wyciągnąłem się.
No i dobra, i żeby to było o. No i to mamy już na... A jeszcze tutaj, czekaj.
Kolejna relacja z prac. No, w zasadzie już można powiedzieć, że silnik jest odkręcono z wszystkiego. Zostały tylko tak, wolne zostały tylko poduszki.
Wolny.
Czujniczki pod...
Tak nam się tylko wydaje.
Tak się nam wydaje, no i co no żurawia i szarpiemy, kurde, dziada. I co wie, wyrwiemy go, kurde, i rzucimy gdzieś na europaletę.
Wyrwiemy go. Tu mamy to jest poodpinane. Pewnie jakieś przewody jeszcze się będą chciały odczepić, ale to...
Ta, tu chyba od tego gazu rypanego co jest.
No...
No, a to się jeszcze zobaczy.
Jeszcze jakieś pierdoły. Takie, takie.
A, to podciśnienie to jakieś tam, no turbo, nie turbo. Dobra, bez odbioru. Dobra. Ważne, że jest tanio. Na razie to samochód. O! Dobra, poczekaj, może ja go pociągniemy się go, czy co?
No i jego trzeba ogólnie do góry sporo, bo żeby śru śruby wyszły z tego.
Aha.
Śruba za mało wkręcona.
Andrzej, kurwa.
Chyba za mało wkręconego.
Chyba to tam. No na razie mamy, raz nam śruba wystrzeliła i do góry idzie.
Ale się nagrało.
Idzie do góry. Dobra. Dobra, to poczekaj. Dobra, na razie. Cappuccino. Teraz trzeba strach złapać. Ta skrzynia zeszło z tej skrzyni? Andrzej, nie zeszło z tej skrzyni chyba coś.
No bo to musi, wiesz, już.
A, dobra, schodzi. Łapka by się przydała. Tu była taka krzywa.
Gdzie, gdzie, gdzie jest skrzynia, czekaj, gdzie jest silnik? A tu jest.
Tu.
Tak? O. Ciekawe, ile tam trzeba, wiesz, podciągnąć, żeby... Takie, czekaj, może od dołu, od tej łapy.
Trochę do góry. Może jakiego patyka wsadzić?
No, no tam są śruby wychodzące z, z turba.
Tam na dole właśnie wy, wyszły też, czy?
Były nakrętki czy śruby?
No nakrętki.
Nakrętki są. A właśnie.
Nakrętki.
Czekaj, czekaj, nie trzeba opuścić.
Czekaj.
Coś jebnie.
A, wpadło. Dobra, opuść. Teraz, bo wyłączyłem sobie tutaj tak. No dobra. Na miękko. Nie chcę wyjść.
Skrzynia pewnie trzyma.
No, na pewno. Dlatego, bo trzeba, wiesz, ją wyciągnąć teraz.
No nie gadaj, że ja będę teraz skrzynię wyciągnął.
Mi to się wydaje, że trzeba tą łapę kurwa odkręcić od skrzyni.
A, tą. Znaczy tą, tą, o, tą, tak?
Tak.
W bagażniku nie ma nic ciekawego? Może tu coś jest.
Tu jest śrubownik.
Tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj nic nie ma. U dołu też roz, roztegować?
Tam już jest rozchylone troszeczkę.
Aha.
To nie wiem, czy nie za wysoko jest teraz. O, wiesz, na w miarę jakiejś takiej pozycji musi być, nie?
O.
Żeby go można było... Bo jak będzie prężyć coś, to też nie będzie dobrze. O! O!
Coś tam skrzypiło, coś. Jezus.
Kur.
Jak wejdzie ta łapa w śrubę, no to...
O!
O, o. To teraz to, to... Czekaj, bo nam się skrzynia też rusza, wiesz. Teraz ciągniemy i skrzynia, jakby skrzynia była sztywno, to też... Źle i niedobrze.
Ale co się zrobiło?
Wiesz, bo jakby trzymała na łapie, to by była sztywno, nie? A teraz jest puszczona, czyli możemy ją ciągnąć też w sumie łącznie, nie?
Aha.
Razem z tym.
No ona tam z drugiej strony nie jest przyczepiona przecież do łapy.
Właśnie idę zobaczyć.
Przepchaliśmy go.
Mhm.
Szarpie.
To się kosi, wiesz? Gó- góra.
Szarpią.
Co?
Szarpią, kurde. Ja nie wiem, co to tam trzyma, kurde. Kurde, no poczekaj, bo to wyszła mi ta jebana rureczka. A weź opuść. Kurwa, teraz to... O, dobra. Kurde. Nie no, Andrzeju, coś jest nie tak.
Coś tu kurwa albo trzyma, albo...
Idę na dół zobaczyć tam, kurde. No, widziałem. Może weź spał, weź to wyłącz na tę kamerę.
The next day.
O Jezu. Kolejny dzień, kolejne szanse. Wczoraj się poddaliśmy, ale jest godzina siódma zero zero, a my tutaj spróbujemy znowu wyciągnąć, wyszarpnąć dziada.
Jest godzina siódma. Zaraz jebana grzechotka.
Weźmiemy go tu.
Za to chcesz? Przykręciłeś to, tak?
Tak, tak, no. Tak.
Dwie stówki.
Uuu, Tajwan takie są?
A to dużo czy mało? No tak.
Dwie? No to tak, nie wiem w sumie.
Bo te mniejsze dwieście pięćdziesiąt.
Mniejsze dwieście pięćdziesiąt?
No ale lepszej firmy.
A.
Dobra.
Bardzo. Bo on się tak działa. Pompuj tam, no.
No pompuję, no.
Tam mało oleju jest. No to za, za bardzo przekosiło. Może się co? Ty patrz. Jest chyba za wysoko.
Wiem.
Ta skrzynia jest przy tym pasem tam złapana?
Łapa jakby trzymała, to by było lepiej chyba.
No i co?
Ale coś, coś, coś.
Nic nie idzie.
Ale już.
Uwaga na chłodnicę.
Pomaluszku, pomaluszku.
Mhm.
No. O kurwa. Co tam trzyma?
Skrzynia. Jest nasz. To się kameruje?
Kameruje się. Jest kurwa.
Zwycięstwo! Zrobiliśmy to.
Tak jest.
Czas.
No nie opieraj się o niego.
Nie wiem, kurwa.
No.
Ja się kręcę.
Paleta?
No jest.
Co, wstawiamy go tutaj tak w przejściu?
Niech se tak stoi.
No i co teraz rozkręcamy tu obudowy, patrzymy. Jest.
Gdzie? A, bagnet. Dobra, po ciężkich trudach udało nam się zdjąć miskę. No w zasadzie nic tu nie widać. Ale w misce jest trochę dziadostwa.
Siemano.
Siema.
Jest godzina... Je...
Ósma trzy. <laughs> Ósma.
<laughs> Ósma pięć.
Tak.
Nie no, tak naprawdę jedenasta. Zaczęliśmy od siódmej. No, z małymi tam, jakby to powiedzieć, przeszkodami.
Przeszkodami. Trochę rzeczy nowych się dowiedzieliśmy z internetu.
Tak, internet.
No i szarpnęliśmy to, można powiedzieć.
Szarpnęliśmy. Silnik został wyciągnięty, częściowo miska zdjęta.
Tak jest.
No i będziemy działać dalej.
Tak, następne części to chyba będą, jak rozbieramy silnik, no bo co innego, tak?
Tak. I będą kolejne, także dzisiejsze zmagania po czterech godzinach, czterech,
Cztery, No, miesza z tym, no.
Trze- no, trzech, nie, trzech.
Na, na oko.
No, coś takiego, ale my, myślę, że jak na sam początek to no bardzo dobrze.
Na oko trzy godziny. Tak jest, no. Co, no, ciekawe, czy w ogóle ktoś to ogląda, ale... <laughs> Ale dobra.
Na, na razie.
Elo.